Tomek, spotykamy się chwilę po zakończeniu półfinału. Co sądzisz o finałowej trójce, czyli Bagi, Maurycy i Wiktoria?
Wspaniała trójka, święta trójka. Mamy dwóch facetów. Dawno nie mieliśmy w finale mężczyzn tak dobrych. Jeden wielki ból, że musieliśmy się pożegnać z Kasią, ale na szczęście Kasia miała Tomka na otarcie łez i odwrotnie, bo dzisiaj była wspaniała piątka. Tomek dzisiaj też zrobił bardzo duży progres, szczególnie w ostatnim układzie, ale Kasia to, co zrobiła z Janią, będziemy pamiętać bardzo. No i mieliśmy ogromnie twardy orzech do zgryzienia w tej dogrywce. Bardzo.
A ta trójka to jest twoja wymarzona trójka finałowa?
Tak.
Czy miałeś trochę inne typy finałowe?
Dziś w drugim układzie Bagi był bardzo dobry, ale myślałem, że będzie jeszcze w finale Kasia.
Mhm, zamiast kogo, twoim zdaniem?
I zamiast Bagiego, ale cieszę się bardzo, że jest Bagi ostatecznie. Proszę Państwa, to jest tylko zabawa, to jest show. Wy głosujecie, macie swoich ulubieńców. My oceniamy bardziej pod kątem i progresów, i zdolności, i zróżnicowania, więc my troszkę bardziej wnikliwi. Wy jesteście w swojej miłości bezkompromisowi i od początku przychodzicie z wielkim zamiłowaniem i zakochaniem, a my staramy się obserwować to, co tu następuje.
To jaką radę dałbyś finalistom? Taką krótką, konkretną radę przed finałem.
Finalistom teraz bardzo dobrze się bawić. Oni już wszystko to, co mieli się nauczyć i to, co zrobić. Będą teraz choreografie. Prawdopodobnie, jak z doświadczenia wspominam, to będą po 3. Więc mają bardzo dużo do zapamiętania, ogarnięcia, ale my teraz patrzymy, jak wy to integrujecie, jak wy to różnicujecie, jak wy się tym bawicie.
Tak będzie. Czyli zabawa.
Łatwo powiedzieć.
Polecasz zabawę w finale.
Zabawę jak najbardziej, bo jest to tylko, słuchajcie, to od tego nie zależy koniec świata. Daliście nam już tak dużo zabawy, że liczymy, że i wy będziecie mieli z tego dużo zabawy.
Tomek, jak przebiegały obrady jury po dogrywce?
Były bardzo burzliwe, dlatego że dziewczyny szły bardzo równo. Z jednej strony delikatniejsza w takim punktowaniu była Wiktoria, ale Kasia bardzo zawalczyła, także to była pardobicka. Naprawdę szli
No dobra, no to czym ta Wiktoria wyprzedziła o krok Kasię, że akurat jednogłośnie wskazaliście ją?
pewną strukturą techniczną, bardzo osadzoną głęboko, nawet jeśli ona nie była tak silna jak Kasia, i całością doświadczenia i tych 9 odcinków. Musimy też patrzeć od początku do końca i oczywiście to była dogrywka, ale w tej dogrywce zawierał się cały program dotychczasowy i ich przebieg.
Okej, czyli ta historia, którą zbudowali w programie, też miała jakieś znaczenie.
Oczywiście, że zawsze ma historia znaczenie. Ja jestem po historii, więc historia ma znaczenie. <laughs>
I ta historia Wiktorii była lepsza.
Nawet historia, jej historia w ciele osadzona, bo akurat w tym tańcu to ciężko mówić o dramaturgicznym przedstawianiu historii.
Mhm.
To chodzi o technikę, o to, jak ona się tym bawi, jak ona w tym pływa, jak ona w tym fruwa.
Tomek, nie wiem, czy wiesz, ale na TikToku są takie filmiki z tobą w roli głównej.
Tak?
Wiesz, o jakie chodzi?
Nie?
No jak to nie wiesz?
Bo ja nie mam TikToka, ale założę może.
No dobra, to są takie filmiki, które sugerują, że jesteś pod wpływem na programie.
Że jestem pod wpływem czego?
Tak, pod wpływem, no pod wpływem różnych tam środków i tak sobie ludzie śmieszkują.
Ale kochani, jeśli lubicie środki, to się bawcie.
Jak byś to skomentował?
Ja w tym programie nie potrzebuję żadnych środków. To jest woda tylko w tym. Nie wiem, o jakich środkach mówicie, ale ja jestem tak pobudzony po tym programie. A pamiętajcie jedno, ja bardzo sobie cenię czas antenowy i ja mogę mówić wolno, robić pauzy, ale kto zapłaci za ten czas? Dlatego ja zawsze bardzo pędzę i się ekscytuję. To jest mój charakter, to jest moja natura. A jeśli się dopatrujecie tam jakiegoś głębszego dna, wolno wam, bawcie się.
Ale zawsze trzeźwy.
Trzeźwy, wiesz co, staram się być przede wszystkim trzeźwy umysłowo.
Możesz potwierdzić.
Umysłowo i cieleśnie. Słuchajcie, przyjdźcie z jakimś balonem, testomatem, policję na alkomatem.
Tym, alkomatem, alkomatem, alkomatem. Jak znajdę, przyjdę, jak znajdę, przyjdę na finał.
Słuchajcie, dobra, przychodźcie, dobra, i będę dmuchać, tak.
I rozumiem, że będzie 0-0-0.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
To sprawdzimy.
To sprawdzimy. Tylko zobaczymy na co, słuchajcie, bądźmy ludźmi.
Nie no, aż tak daleko nie chciałem wychodzić, wiesz, za ramy tej rozmowy. Rozumiem, nic tu nie ma. Nie, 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 nie.
Wiecie, to są jakieś takie ćwiczenia, można się dotknąć za nos, można tu, można stanąć na jednej nodze. Wiecie, to są różne ćwiczenia, chyba 3 już zaliczyłem.
Nie no, moim zdaniem. A nigdy żaden jurorów nie był pod wpływem.
Nie, no co prawda tam Ewa czasami sięga na dół, tam coś sypie pod stołem, ale to już trzeba Ewy zapytać.
Będę pytał. Dziękuję bardzo.
A tam jeszcze zostało po innych programach bardzo dużo, różnych butelek, piwa.
No już, wystarczy.
<laughs> Wystarczy.
Wszystkiego dobrego. Cześć.
Wszystkiego dobrego, cześć.